Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie w Szumileśnym Domku. Dzisiaj zabieramy się za remont pieca, właściwie jego przebudowę. I jest o tym piecu bardzo dużo filmów, ja już się nie będę rozgadywał. Powiem tylko o konkretach dzisiejszego tematu. Piec niestety się rozchodzi, tak jak cały in, wszystkie inne tutaj elementy dobrze prosperują, bardzo dobrze palenisko, ława fajnie grzeje, tam rozprowadzenie tego ciepła i tak dalej. Wszystko działa, można powiedzieć, bez zarzutu. Tak tutaj miejsce takiego jakby nazywanego przez Dona katalizatora nie wytrzymuje. To znaczy palenisko jest tak wydajne, że jeżeli się pali normalnie, intensywnie zimą, żeby wygrzać, to ta góra tutaj po prostu nie wytrzymuje. Rozchodzi się w niektórych miejscach, teraz tego może nie widać, bo wszystko jakby jest chłodne i się zeszło z powrotem, ale tutaj, gdzie jest pobrudzone taką jakby dodatkową gliną, to, to się po prostu rozchodzi. No i podjąłem decyzję, że nie ma sensu umawiać ze Zdunem jakichś poprawek, takich zaleczeń, że za chwilę może się coś znowu stać. Jeżeli reszta wszystko działa elegancko, to to wypadałoby też zrobić raz a porządnie. I zamiast to wszystko tak sobie zaklejać, doklejać, żeby działało jako tako, a może później znowu się coś zepsuło, postanowiliśmy przebudować ten piec. To jest główna przyczyna jego przebudowy, a druga jest taka, że z własnej e, inicjatywy chcielibyśmy też dołożyć tutaj piekarnik, do którego drzwiczki już, e, już tutaj leżą. Będziemy tutaj po prostu to rozkładać, znaczy będziemy Zdun. To będzie tutaj rozkładał tę górę, przebudowywał tak, żeby zrobić piekarnik. No i tak, moi drodzy, wygląda piec po demontażu części jego. No cóż, sprawdzamy, czy są jakieś ewidentne przyczyny rozpychania go na, na, na boki tutaj i z przodu, ale jakoś nie dopatrzyliśmy się tego, żeby gdzieś brakowało pewnych dylatacji. Podejrzewamy troszeczkę taką, e, taką metalowy, metalowy kątownik taki. E, trochę go tam Zdun skróci, ale e, nie, nie wiadomo za bardzo. Będziemy starali się tutaj jeszcze coś, coś wypatrzeć i przebudować. Okazuje się, że przez to, że mamy tam z tyłu taką komorę do ciepłego powietrza zbierania tam na, na, na górę, żeby na górze ogrzewać piętro, to ten piec jest dosyć taki płytki i piekarnik nie będzie za duży. No ale to wiecie, no można zawsze zrobić sobie powiedzmy jedną pizzę po drugiej albo e, jakąś kwadratową bardziej blachę wsadzić niż, niż okrągłą. To nie będzie problemu. Ja, y, korzystając z okazji, że i tak już tutaj, że tak powiem, syfimy, to pootwierałem te kanały do przeczyszczenia wszystkie. To mam pięć ich w sumie, jedno tu, drugie, drugi tutaj i jeszcze trzy tam z tamtej strony ławy. Cały czas nie zrobiłem żadnych drzwiczek, no niestety nadmiar zajęć tak powoduje, że człowiek robi to, co najpilniejsze. I cały czas jest to zamykane na dwie cegiełki. Najpierw szamot, potem czerwona i to trochę ciężko jest wydobyć. Potem trzeba to zakrywać znowu tym. To nie jest wygodne, już to kiedyś omawiałem, no ale wyczyściłem te kanały. Okazało się, że niewiele co było do czyszczenia. To jest właściwie tutaj mam zebrany we wiaderku taką sadzę popiół z całego, z całego pieca, ze wszystkich kanałów. To jest dosłownie jedna, nie wiem, piąta powiedzmy wiaderka. To skorzystałem przy okazji robienia tego. No i cóż, no ja też tutaj za dużo wam nic nie powiem, bo ja się na tym nie znam. Ciekawostka tylko, że dowiedziałem się w końcu, bo ja wcześniej tego nie wychwyciłem, jak był piec budowany, że tędy ucieka powietrze z paleniska i gdzieś tam albo do komina, albo do ławy idzie dalej. A ja się zawsze zastanawiałem, dlaczego <laughs> z tej strony tutaj najwięcej mi grzeje piec. <laughs> No ale to już wiem. Pierwsze właśnie omiatające te cegły spaliny idą tędy. No i tak to, tak to wygląda. No niby tutaj wszystko jest w stanie bardzo dobrym. Cóż, może jak zrobimy jeszcze raz to wszystko, całą tę górę, jeszcze w jakiś inny sposób, nie wiem, to po prostu może wtedy yy, nie będzie już rozpychać. No. Mamy kolejny etap. Drzwiczki, ramka drzwiczek osadzona wstępnie. Yy, jakaś budowa tam katalizatora tak zwanego, przebudowa. No i będzie robiony taki łuk, aby jakoś krążyły gazy. No i tyle. Taka kopułka. Fajnie to w środku wygląda, aż szkoda, że to zabudowane tu będzie. No tak kończymy trzeci dzień. Zaczyna być już zabudowywany piec, tylko została tutaj góra, zamknięcie, znaczy tylko, to jeszcze trochę roboty. No ale już mamy tutaj, no fajnie to wygląda, ciekawe jak będzie się sprawdzało, ale nie jest, nie jest źle, z tą pracą szybko dosyć to idzie.
To się robi jasno. Tylko na razie to nas najbardziej widać. Się odbija w tej szybie wszystko.
Mhm.
Nie, to nogi nam i wszystko. <laughs> Najlepiej jak jest ciemno, nie?
Mhm, dokładnie.
Tak, moi drodzy, finalnie wygląda piec, który już jest no, całkowicie skończony, który wysechł i w którym już kilka razy było napalone. Niestety jeszcze troszeczkę gdzieś tu się podnosi ta górna część i, i zdarzają się takie mikroskopijne pęknięcia, ale mam nadzieję, że to no, nie będzie dalej postępować. Zobaczymy. Tutaj generalnie nie ma żadnych problemów, jakby tu zostało to wszystko wzmocnione, ale wydaje mi się, że może to nawet te drzwiczki podnoszą tę całą, jak to się nazywa, arka, czy jak to się tam nazywa, że, że, że może to one jakoś tutaj wpływają na to, że ta góra się troszeczkę unosi. Tu jak się ogrzewa, to tak można gdzieś tu o, wyczuć, że jakby ta część troszeczkę gdzieś tam pracuje, to są bardzo minimalne um, objawy tej pracy. Mam nadzieję, że już nie będzie to szło dalej. Generalnie paliliśmy kilka razy już też no, ze względu na to, że zimno się po prostu zrobiło. Temperatura tutaj nigdy więcej nie wskazywała niż dwieście trzydzieści stopni, chyba do dwustu pięćdziesięciu maksymalnie, więc przy takim delikatnym paleniu, takim niewielkim wkładem, powiedzmy raz dziennie albo raz na dwa dni, różnie to jest, to, to, to nie przekracza tutaj wielkiej jakiejś temperatury, więc żeby napalić w tym piekarniku, to albo by trzeba było faktycznie tutaj mocno, mocno palić, albo no poczekać, aż będą jakieś mrozy i wtedy będzie trzeba popalić więcej. Patrzyłem, że te temperatury w miarę zgadzają się z tym, co jak sobie to otworzę, to będzie e, tam, jak jest badane takim jakby no laserowym termometrem. E, Obawiałem się, że to może w ogóle wyskoczyć poza skalę. No taka była rozmowa, że y, może przekroczyć nawet tysiąc stopni w niektórych miejscach, ale chyba będzie to niemożliwe. Myślę, że jak będę tutaj nawet zimą, kiedy temperatury będą naprawdę niskie na zewnątrz, będę dosyć ostro bombardował w tym piecu, to, to myślę, że to tych czterystu czy pięciuset jak dojdzie, to będzie maks. Ale to zobaczymy, tak? Natomiast tak, powiem tak, bardziej mi się teraz ta bryła tego pieca podoba. Oczywiście dalej nie pasuje mi on kompletnie do tego kamienia i, i, i ogólnie ta cegła jest straszliwie brzydka. Nie przekonujcie mnie, żebym to zostawiał, bo ja nie chcę tego zostawiać. Ja to tak zostawiłem tylko dlatego, że ten piec się rozchodził i No próżna moja praca byłaby. Gdybym tutaj wcześniej go jakoś otynkował, okaflował, czy jakkolwiek inaczej go przerobił, no to teraz bym musiał wszystko rozwalać prawdopodobnie, tak? Więc już chciałem, żeby to było tak zrobione jak trzeba w sensie funkcji. Już więcej właściwie na razie funkcji tutaj nie przewiduję do tego pieca, a jego jakby wygląd będzie zależał teraz, szybkość przerobienia tego wszystkiego będzie zależało od tego, czy nie będzie się to więcej rozchodzić niż jak tutaj o jakaś tam milimetrowa szparka się zrobiła w samej fudze, to jeżeli to nie będzie dalej postępować w żaden sposób, że nie będzie się po prostu w jakiś sposób ten piec rozchodził, no to będzie, będę dopiero myślał wtedy o jego ładnym, ładnym wykończeniu. Niestety ma taką tutaj wadę, że jak ja już tutaj mi się właściwie wypali i pozamykam dopływ powietrza w sumie, zaczyna się tutaj ta szyba kopcić. I jak widzicie, praktycznie nic przez nią nie widać, robi się czarna, ja specjalnie teraz jej nie myłem. No robi się niestety czarna i nic tu nie widać ciekawego. Można to umyć i takie tam powiedzmy dwa, trzy palenia, jeszcze coś tam widać, przy czwartym już, już nic. No tak to jest, że tutaj się elegancko samo to przepala, nawet nie trzeba tego za bardzo czyścić, tam powiedzmy raz w roku czy dwa razy e, robi się taka e, biała, białe coś, biały brud, no. A tutaj jednak jest troszeczkę tej, tej sadzy, widzicie, wypalone jest tutaj przede wszystkim to, bo tutaj już jak się pali, to ogień normalnie jest. Może ja latarkę przyniosę, tak żeby cokolwiek wam tutaj pokazać, jak to wygląda. Jest takie półkole tu na górze, tak, nad nim jest, jest właśnie em, termometr. Tutaj stąd na dole y, ogień bucha tak mniej więcej do połowy, jak jest taki w największej fazie swojego buchania. I tutaj w lewo wychodzi. Myślę, że gdybym tak jeszcze mocniej tutaj palił, nie tak, że raz małym wkładem, tylko ze dwa razy, może dodać jakiegoś środka, który wypala sadzę na przykład, to można by było się pozbyć tej sadzy tutaj, która się po prostu zakumulowała w tym miejscu, no ale nie jest to wypalanie szyby takie jak, jak w komorze niżej, tak? No mam tutaj jeszcze problem z uszczelnieniem tego elementu, bo jak widzicie tutaj mam troszeczkę okopcone i jak jest dobrze rozgrzany komin i piec przede wszystkim jest rozgrzany, ta ława, to nie ma żadnego problemu. To ja sobie chwilę popalę tak, że spaliny idą tylko do komina i za moment przełączam już na ławę i mam po prostu no, grzaną ławę bez żadnych problemów. Jeżeli piec jest zimny i zbyt szybko przełączę, potrafi mi tutaj jakiś malutki taki dymeczek polecieć. Nawet nie włącza się tutaj czujka, nic się nie, nie dzieje złego, ale no potrafi tak troszeczkę zaśmierdzieć, więc tam poprawiam jeszcze jakby to uszczelnienie, bo zdaje mi się, że te drzwiczki nie są do końca proste, że mają jakiś taki milimetr ugięcia, że to jest bliżej nas, to jest dalej i to jest bliżej. Że one nie są takie idealnie zrobione, dlatego troszeczkę coś tam jeszcze trzeba popracować nad tym. No ale generalnie yy, poza przede wszystkim tym yy, takim lekkim tutaj dymkiem, który potrafi zalecieć w złych, niekorzystnych warunkach powiedzmy, i tym, że to się no brudzi, no to generalnie jestem zadowolony, bo tutaj na razie na przykład tutaj, wiecie, to jest, to jest tylko zaprawa gliniana, to może tutaj też tak być inny kolor troszeczkę, bo była inna glina użyta, ale to nie jest nic sklejone tak na stałe, na sztywno, bo wtedy może by na przykład cegła pękła, a nie zaprawa. Także tutaj nigdzie nie widzę żadnych, żadnych oznak jakiegoś rozchodzenia się. Zaczyna się to, to tutaj troszeczkę tak idzie o, tu gdzieś takie malusieńkie, miejmy nadzieję, że to jest wszystko, co, co, co będzie się tutaj działo. Jeżeli tak rzeczywiście będzie, że tutaj już nic więcej nie będzie trzeba z tym robić, to ja po prostu, no teraz jeszcze nie będę tego y, oczywiście otynkowywał ani nic, tylko cały sezon ten piec będzie taki jak, jak jest. Może jeszcze przyszły sezon, nie wiem jak się wyrobię. Ale jeżeli nie będzie się dalej nic tutaj psuło, nic złego działo, że nie będzie ten piec wymagał żadnych poprawek, żadnych remontów, no to będziemy mm, prawdopodobnie jakoś sobie go projektować tak, żeby był ładny. Wiecie, wy to z daleka na kamerce ten obraz widzicie taki wyidealizowany, ale tutaj te cegły po pierwsze są nierówno, tu są jakieś tam smugi, bardzo brzydka ta fuga jest kolorystycznie, ogólnie z bliska te cegły też są straszliwie brzydkie, nieprzyjemne w dotyku właściwie takie i no ja nie chcę, nie chcę, to to wszystko takie e, nieładne jest e, dla mnie w połączeniu z tym kamieniem. Czasami piszecie zostaw, bo, bo ładny piec. No to zbudujcie sobie taki sami, zostawcie i ja muszę podjąć inne decyzje, które mnie będą satysfakcjonować. I, i, i na pewno będzie coś z tym robione tak, żeby ładnie wyglądał. Myślę, że jak już zrobimy, to też przestaną się e, takie głosy pojawiać, że źle zrobiliśmy, bo pewnie będzie dużo ładniej niż, niż teraz. No nic, no dobra, nagadałem się, zobaczymy jak to będzie w przyszłości. Jakby ktoś chciał coś więcej na temat tego pieca, proszę sobie y, wpisać piec akumulacyjny w Szumilesie, czy tam piec Kuzniecowa, czy jakikolwiek piec w Szumilesie na różnych playlistach i tak dalej. Cały czas coś tam było zamieszczane z budowy, z teraz tej takiej, no, takiego remontu. Jest bardzo dużo na ten temat filmów, jak palić drewnem, nawet brykiet tutaj też testowałem.
Także jest co oglądać. I do zobaczyska no, w, w jakichś filmikach, jak będziemy coś piec, mam nadzieję. Dajcie znać, jak wam się podoba. Mi się wydaje, że teraz fajnie to w miarę wygląda. Te drzwiczki tu, jedne, drugie, ten termometr, tak dosyć to przyjemnie chyba wygląda. Dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczyska, jak będziemy tutaj e, piec, mam nadzieję. Pa, pa!